Witajcie moi drodzy. Dzisiaj oczywiście z yerbą, bo jak żeby inaczej, zaczynam. Ale dzisiaj troszeczkę, dzisiaj wideo z troszeczkę innej perspektywy, bo chcę Wam zaprezentować produkt bardzo nietypowy, który wszedł do świata tradycyjnego golenia, można powiedzieć, z, jak burza, jak huragan. Bardzo dużo ludzi, zauważyłem, jest zachwycone tym produktem, lecz niektórzy są też zainteresowani tym, ponieważ coraz więcej trafia się słów na, na temat tego, że, że to nie jest dobry produkt. Ja mówię w ten sposób, wszystko zależy od naszych prywatnych preferencji. Dzisiaj, jak widzicie, troszeczkę z innej perspektywy, bo chciałbym zrobić test tego produktu, oczywiście niekonwencjonalnie, po, po swojemu powiedz, powiedzmy. Zobaczymy, jak to, jak to się sprawuje. Ja biorę łyka ostatniego. Dzisiaj Amanda w Matero. I tak, dzisiaj chcę zrobić, jak widzieliście na zdjęciu poglądowym, taki test pre-shave. Pre-shave, czyli produktu przed goleniem używanego. Jedni twierdzą, tak jak ja, że pre-shave nie jest do niczego nam potrzebny, że pre-shave tak naprawdę, pre-shave'em powinna być woda i dobrze ukręcona piana. Tak to pan Adam Schultz mi kiedyś powiedział, że dobrze wyrobiona piana i dobrze ten to w połowie ogolone. Więc dobrze wyrobione to w połowie ogolone. O tak, tak to było powiedziane. I ja się tego trzymam. Mi wystarczy gorąca, gorąca woda przed wszystkim, wyrobienie piany, nałożenie, ja się ogolę i też mi to pasuje. Ale ostatnimi czasy weszło do, powiedzmy, na fora, na, na grupy te, goleniowe, weszło, wszedł szturmem produkt, który już w Ameryce, w Ameryce po prostu robi wielkie wow i się nie dziwię, bo naprawdę przykuwa uwagę. Nietuzinkowy. Zobaczcie, dotarł on do mnie również. Nazywa się Phoenix Cube. Ja osobiście nie jestem fanem pre-shave'ów. Miałem olejki, miałem olejek z Bonda, mam olejek z Barbusa, którego od czasu do czasu sobie na poza, na poza anteniu używam i, i sam, sam, sama idea pre-shave dla mnie jest, no nie wiem, no ja jakoś nie, do mnie to nie przemawia, ale widzę, że coraz więcej osób tego używa, przede wszystkim bardzo sobie to zachwala, więc mówię, dlaczego tego nie użyć, dlaczego tego nie spróbować. Zobaczcie, tak on się, tak on się prezentuje. Jest to, jak to, jak to pan Douglas Smith I jego klimat, czyli klimat lat pięćdziesiątych, komiksów lat pięćdziesiątych i ataku Marsjan wtedy, czy ataku kosmitów na Ziemię były bardzo popularne. Tutaj gościa, gościa widać. Mam nadzieję, że tutaj w lusterku się odbija. Ja mam wersję, zobaczcie, ja mam wersję Scentless, czyli bez żadnego zapachu. Jest jeszcze wersja Mentholated, czyli taka chłodząca mocno. Widziałem też na kilku filmach naszych polskich youtuberów, że jest tak mocne mentolnięcie, czyli ten chłód, <laughs> że aż oczy łzawią, więc ja się nie odważyłem. Dla mnie, dla mnie Scentless, czyli ten, ten bez, bez zapachu, bez niczego jest w zupełności. I dzisiaj chcę to zrobić też na, na zasadzie pojedynku. Tak jak mówiłem na początku filmu, troszeczkę niekonwencjonalnie, czyli zrobimy pojedynek Cube, a mydełko, którego ja używam już naprawdę nie wiem, które z rzędu do, do kąpieli po prostu je używam. Ja, ja nie używam żelów pod prysznic, tylko właśnie tego mydełka. Myję się nim na co dzień i twarz, i, i właśnie przed goleniem czasami sobie go używam, w sensie przed, po kąpie, do kąpieli też myję sobie nim twarz, jest wszystko, wszystko jak w najlepszym porządku. Jest to Speick Original mydełko, mm, powiedzmy za osiem złotych ono kosztuje, a Cube, z tego co widziałem na naszych internetowych sklepach, czy to na Stando Shop ostatnio były, czy, czy u Dzikiego Borsuka, były w cenie tam koło niecałych sześćdziesięciu złotych. Także jest to przebitka osiem razy tyle kontra, mm, kontra osiem złotych. No, pff, sprawdzimy, zobaczymy. Ja chcę to zrobić w ten sposób, że natrę twarz Cube'em, normalnie na mydle, zobaczymy, co się będzie działo, zmyjemy tego Cube'a i zmyjemy szpeka. Twarz będzie podzielona, użyta z jednej strony Cube, z drugiej strony Speick i zobaczymy, co, co się będzie działo, czy efekt będzie, czy przede wszystkim kondycja skóry będzie lepsza niż yy, na przykład niż po szpeku, czy, czy kondycja będzie, czy kondycja po użyciu Cube'a będzie, skóra będzie lepiej się zachowywać, będzie bardziej nawilżona, co będzie świadczyło też o tym, że ten produkt jest, spełnia swoje, swoją rolę i swoje wymagania, zmiękczając po prostu zarost, przygotowując go do golenia. No też, czy to jest to taki marketing? Ja mam, jak to by Niemcy powiedzieli, ganz neue Stück, czyli całkiem nową, całkiem nową kostkę mydła. Wezmę, użyję i zobaczymy, co, co, co się będzie działo. Czy faktycznie, czy mydełko Speick da radę na przykład używać do, do pre-shave, bo jestem, jestem mega ciekaw. A tymczasem posłuchajcie, co udało mi się znaleźć na temat, na temat samego Cube'a. Phoenix Artisan Accoutrements Cube dwa zero. Bezzapachowe mydło. Cube to fantastyczne mydło przed goleniem, które przeniesie to doświadczenie na inny poziom.
Większa ochrona, lepsze nawilżenie i lepszy poślizg ostrza. I oto to właśnie chcę sprawdzić, co będzie, co będzie lepsze, czy ten Speick, czy Cube. Zawiera olej z migdałów, opuncji figowej, krokosza barwierskiego i olejku jojoba. Cube dwa zero zawiera również masło bakuri cupuaçu i mu, murumuru, cokolwiek to jest, które zapewnia miękkość i nawilżenie. Zawiera również aloes, witaminę E, które działają korzystnie na skórę oraz glicerynę, która nawilżając nawilża i zmiękcza włosy. Zarost zapewne. Mydło przed goleniem Cube dwa zero zawiera aktywny węgiel bambusowy, dzięki czemu zapewnia same korzyści, ale także zapewnia głębokie oczyszczenie i lekkie złuszczanie. Przed goleniem umyj twarz z Cube dwa zero w celu odtłuszczenia twarzy. Także jak widzicie, u mnie dzisiaj zarost jest dwudniowy, tak jak, tak, tak jak zawsze, nie, nie zmieniam nic, nic w swojej, w swojej tendencji goleniowej, nie zapuszczam się. Bezpośrednio przed nałożeniem piany zwilżyć i pocierać Cube dwa zero o zarost, nie spłukiwać, a na wierzch nanieść pianę. Musisz tylko zastosować Cube przed pierwszym przejściem i bum. <laughs> Tak tutaj pan Douglas Smith mówi nam. Ja właśnie chcę zrobić ten pierwszy krok, czyli umyć twarz przed goleniem i zobaczymy, spienimy to wszystko, zobaczymy, jak to się zachowa. Tak samo spienię szpeka na drugiej części twarzy i zobaczymy, zmyję to wszystko, co będę miał i będziemy, i powiem Wam o swoich wrażeniach, jakie będą po Cubie, a jakie po szpeku. Czy, czy faktycznie jest lepiej i czy warto się w to zaopatrzyć, bo jeśli warto, no to tylko polować i kupować. Co do szpeka, przedstawiałem to mydełko już na swoim, na swoim kanale. Można powiedzieć, super, super za każde golenie, które używam, czy kremu, czy mydła w sztyfcie do, do golenia Speick, to naprawdę jak dla mnie produkt za niewielkie pieniądze, bardzo dobre, jak wiecie, nie muszę Wam go polecać po raz setny. Na temat mydełka Speick, yy, producent mówi nam, klejnot wśród prawdziwych mydeł od ponad dziewięćdziesięciu lat. Wzbogacony cennym olejkiem lawendowym i pielęgnacyjnym wyciągiem z miodu i woskiem pszczelim oraz nawilżającą gliceryną. Czyli też mamy w jednym i w drugim mamy podobne składy z unikalnym ekstraktem z wysokogórskiej szarotki alpejskiej. I tak to, tak to wygląda. Chcę specjalnie to zrobić, by to sprawdzić po swojemu i Wam to też powiedzieć, podzielić się. To nie jest żadne udowadnianie czegokolwiek, byście tego w ten sposób nie odbierali. Jest to po prostu zobaczenie tego, co ten produkt faktycznie potrafi i czy skóra jest w lepszej kondycji niż niż na przykład sam, używając samej wody. Po otwarciu mamy tutaj instrukcję użycia, którą Wam przed chwilką przeczytałem, że również y, przed samym goleniem wy, y, natrzeć twarz tym i y, potem jeszcze raz tak samo natrzeć, nałożyć pianę bezpośrednio przed nakładaniem piany. Oczywiście reklama w postaci, że sprawdźcie nasze wody kolońskie. Tutaj jeśli chodzi o Feniksa, to mam dwie i są, są ekstra. Także po wyciągnięciu ukazuje nam się Cube. Zobaczcie, tak on, tak on wygląda. Także tutaj pozwólcie, że napuszczę sobie ciepłej wody do, do umywalki i bo producent zaleca zamoczyć, zamoczyć tej wody. Tak samo mydełko Speick rozpakuję, już pokazuję. Zobaczcie, tak jak w każdym produkcie z, z firmy Speick czy Speick, mydełko bardzo ładnie pachnące, pachnące, yy, że tak powiem, mój dziadek tego używał, więc kojarzy mi się totalnie z moim dziadkiem. Także on to przywoził, on to przywoził z Niemiec, zachodnich jeszcze wtedy. Zobaczcie, rozpakowujemy z takiej, z takiego pergaminu jest ono zapakowane. Ma ono wytłoczony napis Speick Walter Rau. I zobaczymy, które będzie lepsze. Jak sądzicie? Yy, mam nadzieję, że ktoś z Was na pewno robił sobie taki test przed użyciem tego produktu. Ja jestem niezmiernie ciekaw, czy to, czy to faktycznie coś daje. Zobaczymy. Dobrze. Więc ja zwilżam jeszcze przed wszystkim twarz, tak jak, tak jak każe, każe pan Douglas. I sam, i sam czubeczek tego mydła, powiedzmy, czubek, czubeczek, nie wiem, samą pierwszą powierzchnię. O, tutaj tą, na której był, był nadrukowany. Moczę dosłownie delikatnie w wodzie.
Już, tutaj chyba nic więcej, nic więcej nie trzeba. To, co jest na, na rogach tego mydła, zejdzie. Teraz w tym czasie zamoczę mydełko ze Speicka. Także zobaczcie, tak to się prezentuje tutaj na czarnym. I co? Zaczem-, zaczniemy to, to mydlić. Zobaczymy po połowie, co się zacznie dziać, bo jestem niezmiernie ciekaw, czy faktycznie damy trochę wody. Umyję twarz, żeby ani odrobiny mydła nie mieć, nie mieć na ręce podczas... Zobaczcie, na pewno Phoenix wytwarza taką, taką maź. Tutaj mydełko ze Speicka się pieni, ale bardzo, mam nadzieję, że to jest widać, jest delikatny prześwit na skórze. Także zobaczcie, w Feniksie tworzy się taka powłoka. Nie wiem, czy to, czy to jest dobrze widzieć, utworzyła się taka powłoka, a w mydełku ze Speicka jest również, ale bardzo delikatna, którą zapewne będzie bardzo łatwo zmyć.
No i dobra, zobaczymy. Zostawię to na chwilę. Wymienię wodę w umywalce przede wszystkim. Dobra. W międzyczasie może łyczka yerby, żeby w gardle nie zaschło. Także mam nadzieję, że dzisiaj przy, przy weekendzie niektórzy na pewno yerbę, także zdrówko. U mnie dzisiaj delikatnie Amanda czerwona w Matero, także Argentyna. Polecam na weekendowe siorbanie. Bardzo dobra yerba. I zobaczcie, szpek po pewnej chwili zaczyna się wchłaniać. A Phoenix, zobaczcie, tutaj została dosyć gruba warstwa tego, a tutaj zaczyna to zanikać. No to co? Minęło powiedzmy chyba z kilka minut, więc zmyjmy i zobaczymy, w jakiej kondycji będzie skóra z obu stron. Jak widzicie, zmywam szpeka, który bardzo mocno się pieni. I teraz przejdę do zmywania Phoenixa. Oczywiście do uszu, do uszu naszło mydła pełno.
Dobra. To zrobiliśmy pierwszy krok, jaki zaleca, zaleca producent. Zrobiliśmy sobie takie przygotowanie, przygotowanie zarostu. Ja poczekam, aż to się wszystko... Nie będę tego specjalnie wycierał, wycierał na twarzy. Jak na razie niczego złego na twarzy nie czuję, żeby było jakoś, jakoś mocno sucho. Dobra. Czekamy. Czekamy, zobaczymy, co się będzie działo. Czy skóra spowoduje, że będzie, będzie się... Nie, może spróbuję kamerę troszeczkę niżej. Będzie, zacznie się ściągać. Na razie nic nie, nic takiego nie czuję. Trzeba powachlować troszkę, by przyspieszyć proces suszenia skóry. I powiem Wam szczerze, że ja jako tako różnicy nie czuję. Takiej, żeby moja skóra była ściągnięta czy po mydle z Cube, czy po mydle z mydełkiem Speick. Decyzja, myślę, należy do Was, ale ja naprawdę nie odczuwam żadnej różnicy w używaniu mydełka z firmy Phoenix, a z mydełka z firmy, z firmy Speick. Skóra jest tak samo dobrze nawilżona. Myślę, nie potrzebowałbym. Teraz mógłbym spokojnie kręcić, ukręcić pianę, ogolić się, co, co na pewno niedługo uczynię, bo przede mną golenie z bardzo fajnymi produktami, na które Was serdecznie zapraszam. Nie, ja nie wyczuwam, nie wyczuwam kompletnie żadnej różnicy między, między mydełkiem, mydełkiem z firmy Speick a, a z firmy Cube. Uważam, że nie czuję ani ściągnięcia tutaj, więc naprawdę Cube robi robotę pod względem nawilżania, przygotowania zapewne tego zarostu. I tak samo nie czuję żadnego ściągnięcia, ani żadnego, zobaczcie, mogę... Jest naprawdę spoko. Także wybór należy do Was, co wybierzecie. W mojej ocenie nie ma różnicy.
Na pewno Cube organoleptycznie jest ładniejszy. Nie da się ukryć, Speick jest troszeczkę, troszeczkę bardziej staromodny. Także cóż, zostaje kwestia ceny i tyle. Także ocenę zostawiam Wam. Napiszcie w komentarzu, co, co, jakie Wy macie doświadczenia z tą kostką Cube. Czy używacie może mydełka Dove samego lub jakiegoś olejku, bo ja nie znajduję tutaj żadnych walorów pielęgnacyjnych ani nic. Skóra jest w dobrej kondycji, nie mam żadnego ściągnięcia, więc cóż. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym goleniu. Trzymajcie się. Cześć.